Wiktoria Kowalska od zawsze wiedziała, że jej powołaniem jest nauczanie. Już jako mała dziewczynka bawiła się w szkołę, ustawiając swoje lalki w rzędach i wyobrażając sobie, że uczy pełną klasę dzieci spragnionych wiedzy. Teraz, w wieku trzydziestu dwóch lat, spełniała swoje marzenie jako nauczycielka w szkole podstawowej w małym miasteczku, w którym dorastała. Jej kasztanowe, falujące włosy otaczały łagodne rysy twarzy, a zielone oczy pełne były troski i zrozumienia. Uczniowie ją uwielbiali, a jej klasa była dla nich jak drugi dom, ciepłe, kolorowe miejsce wypełnione inspirującymi plakatami i pracami dzieci. Każde dziecko czuło się tam wyjątkowe i wierzyło, że może osiągnąć wielkie rzeczy. Wśród jej uczniów był jeden chłopiec, który zajmował szczególne miejsce w jej sercu, Janek Tomaszewski, jedenastolatek o szczupłej sylwetce i jasnych, rozczochranych włosach. Choć wyglądał na niepozornego, Wiktoria szybko dostrzegła jego niezwykłą inteligencję. Janek pochodził z trudnej rodziny. Jego ojciec, od lat bezrobotny, całe dnie spędzał, pijąc piwo przed telewizorem, podczas gdy jego matka pracowała na dwa etaty, aby opłacić rachunki. Oboje byli zbyt zajęci, by interesować się edukacją syna. Dla nich szkoła była jedynie miejscem, w którym Janek spędzał czas, gdy nie mogli się nim zajmować. W klasie chłopiec był cichy i wycofany, zawsze siadał w ostatniej ławce, jakby chciał zniknąć. Jego znoszone, stare buty były powodem kpin ze strony kolegów. Wiktoria zauważyła, jak próbował ukryć stopy pod ławką, aby nikt ich nie widział. Mimo nieśmiałości miał niezwykle bystry umysł. Jego wypracowania były małymi arcydziełami, pełnymi wyobraźni i dojrzałości, jakiej nie spodziewałaby się po tak młodym chłopcu. Z kolei zadania matematyczne rozwiązywał z taką łatwością, że wprawiał nauczycieli w zdumienie. Pewnego dnia, po lekcjach, Wiktoria zatrzymała go na rozmowę. Masz niesamowity talent, Janku, powiedziała z ciepłym uśmiechem. Czy myślałeś kiedyś o wzięciu udziału w wojewódzkim konkursie dla młodych naukowców? Chłopiec spuścił wzrok i zaczął nerwowo skubać postrzępiony rękaw swojej koszuli. Nie sądzę, pani profesor. Rodzice nie byliby zadowoleni. Wiktoria poczuła ścisk w sercu. A jeśli bym ci pomogła się przygotować? Moglibyśmy pracować razem po lekcjach. Po raz pierwszy w oczach chłopca pojawił się błysk nadziei. Naprawdę zrobiłaby to pani dla mnie? Oczywiście.
Wierzę w ciebie! Przez kolejne tygodnie spędzali popołudnia nad projektem dotyczącym energii odnawialnej, który Janek wymyślił, obserwując, jak wiatr porusza liśćmi w jego podwórku. Podczas wspólnej pracy Wiktoria zauważyła, jak fatalny stan miały jego buty. Podarte podeszwy i dziury po bokach sprawiały, że nie mogła przestać myśleć o tym, jak chłopiec przetrwa nadchodzącą zimę. W sobotę, podczas wizyty w galerii handlowej, zamierzała kupić nowy komplet pojemników kuchennych. Jednak, przechodząc obok sklepu obuwniczego, jej wzrok padł na solidne, ciepłe buty na zimę, przecenione na promocji. Nie zastanawiała się długo, kupiła je w rozmiarze Janka. W poniedziałek rano przyszła do szkoły wcześniej i dyskretnie poprosiła Janka, aby podszedł do jej biurka. Mam dla ciebie małą niespodziankę, powiedziała, podając mu torbę. Chłopiec ostrożnie otworzył paczkę. Jego oczy rozszerzyły się ze zdumienia na widok nowych butów. One są dla mnie? Zapytał drżącym głosem. Wiktoria skinęła głową z uśmiechem. Mam nadzieję, że ci się spodobają. Pomyślałam, że będą idealne dla przyszłego wielkiego naukowca. Janek przycisnął buty do piersi, a w jego oczach zabłysły łzy. Dziękuję, pani profesor. Nikt, nikt nigdy nie zrobił dla mnie czegoś takiego. Tamtego dnia Janek wracał do domu z podniesioną głową, dumny ze swoich nowych butów. Po raz pierwszy od dawna czuł się równy swoim kolegom. Jednak jego radość nie trwała długo. W domu rodzice od razu zauważyli buty. Skąd to masz? Zapytał ojciec. W jego głosie słychać było podejrzliwość. Nieświadomy konsekwencji chłopiec szczerze odpowiedział, że dostał je od nauczycielki. Rodzice wymienili spojrzenia pełne niepokoju. To nie jest w porządku, szepnęła matka. Nauczyciele nie powinni dawać uczniom takich prezentów. Następnego ranka ojciec Janka poszedł do szkoły i zażądał rozmowy z dyrektorką. Wiktoria, która właśnie zaczynała dzień pracy, poczuła ścisk w żołądku, gdy zobaczyła go w sekretariacie. Kilka minut później została wezwana do gabinetu. Dyrektorka, surowa kobieta w średnim wieku, spojrzała na nią z powagą. Pani Kowalska, co pani myślała, dając uczniowi tak osobisty prezent? Wiktoria próbowała wyjaśnić swoje intencje, opowiedziała o trudnej sytuacji chłopca i o tym, że chciała mu tylko pomóc. To poważne naruszenie zasad zawodowych. Przekroczyła pani granicę między nauczycielem a uczniem. Z ciężkim sercem usłyszała słowa, których tak bardzo się obawiała.
Została zwolniona. W następnych tygodniach próbowała znaleźć pracę jako korepetytorka, ale nic nie mogło zastąpić jej dawnej roli w szkole. Każdego wieczoru, gdy kładła się spać, myślała o Janku. Czy nadal rozwijał swój talent? Czy nie stracił wiary w siebie? Niepewność ją dręczyła. Siedząc w swoim małym mieszkaniu, poprawiała pracę uczniów, których uczyła prywatnie, zastanawiając się, czy kiedykolwiek jeszcze będzie miała szansę naprawdę zmieniać życie dzieci tak, jak kiedyś zrobiła to dla Janka. Wiktoria Nowak usłyszała dzwonek telefonu. Numer był nieznany. Halo. Pani Wiktoria Nowak. Rozbrzmiał męski głos po drugiej stronie linii. Tak, to ja. Nazywam się Damian Dębski i chciałbym z panią porozmawiać o jednym z pani byłych uczniów, Janie Tomaszewskim. Serce nauczycielki zabiło mocniej. Janek. Czy wszystko w porządku? Więcej niż w porządku, odparł mężczyzna. Właśnie dlatego dzwonię. Czy moglibyśmy się spotkać na kawę? Mam propozycję, która może panią zainteresować. Zaintrygowana i podekscytowana, Wiktoria zgodziła się na spotkanie. Następnego ranka udała się do kawiarni w centrum miasta. Po wejściu przywitał ją wysoki, elegancko ubrany mężczyzna w średnim wieku. Pani Nowak, to przyjemność panią poznać, powiedział, wyciągając rękę. Proszę usiąść. Kiedy zajęli miejsca, Wiktoria od razu poczuła, że Damian to osoba przyzwyczajona do przebywania w prestiżowych kręgach. Po złożeniu zamówienia zaczekał chwilę, po czym kontynuował. Pozwoli pani, że się przedstawię. Jestem inwestorem i filantropem. Moją pasją jest wspieranie młodych talentów, zwłaszcza tych, którzy pochodzą z trudnych warunków. Wiktoria słuchała z zaciekawieniem. Kilka miesięcy temu otrzymałem wyniki ogólnopolskiego konkursu dla młodych naukowców. Wśród finalistów był wyjątkowy projekt dotyczący odnawialnych źródeł energii. Autor Jan Tomaszewski. Oczy Wiktorii rozszerzyły się ze zdumienia. Projekt Janka. Naprawdę go wysłał. Damian się uśmiechnął. Tak, i był znakomity. Byłem pod tak wielkim wrażeniem, że postanowiłem dowiedzieć się więcej o tym chłopcu. I wtedy odkryłem jego historię. Zrobił przerwę, upijając łyk kawy. Dowiedziałem się, że to pani była jedyną osobą, która w niego wierzyła, która go wspierała, gdy nikt inny tego nie robił.
I również słyszałem o niesprawiedliwości, która panią spotkała, gdy straciła pani pracę za zwykły akt życzliwości. Wiktoria poczuła łzy napływające do oczu. Ja tylko chciałam mu pomóc. Janek to niezwykły chłopak. Wiem, odparł Damian. Dlatego tu jestem. Prowadzę fundację, która wspiera dzieci takie jak Janek. Oferujemy stypendia, mentoring i zasoby, które pomagają im osiągać pełny potencjał. I chciałbym zaproponować pani pracę w naszej organizacji. Wiktoria zaniemówiła. Nie mogła uwierzyć w to, co słyszy. Pani rola polegałaby na wyszukiwaniu i wspieraniu takich młodych talentów, wyjaśnił Damian. Dałaby im pani szansę, tak jak zrobiła to pani dla Janka. Co pani na to? Przez chwilę nie mogła wydobyć z siebie słowa. Wreszcie, ze łzami w oczach i uśmiechem na twarzy, powiedziała. Tak. Tak, zgadzam się. W kolejnych tygodniach Wiktoria rzuciła się w wir pracy. Fundacja była wszystkim, o czym marzyła. Podróżowała po całym kraju, odwiedzając szkoły i wyszukując utalentowane dzieci, które, podobnie jak Janek, potrzebowały tylko jednej osoby, która w nie uwierzy. Pewnego dnia, podczas pracy w biurze fundacji, otrzymała niespodziewaną wizytę. To był Janek. Teraz wyższy, bardziej pewny siebie, z iskrami w oczach. Pani Wiktorio! Zawołał, rzucając się jej na szyję. Wiktoria objęła go mocno, łzy wzruszenia spływały jej po policzkach. Janek! Jak ty wyrosłeś! Rozmawiali godzinami. Chłopak opowiedział jej, jak konkurs zmienił jego życie. Jego rodzice, dumni z jego osiągnięć, zaczęli go wspierać. Szkoła, wstydząc się swojego postępowania wobec Wiktorii, zaoferowała jej powrót do pracy. Ale Wiktoria odmówiła. Jestem szczęśliwa tutaj, widząc realny wpływ, jaki mamy na te dzieci. Najważniejsze, że mogę śledzić twoje sukcesy, Janku. Nie ma dla mnie większej nagrody. Tamtej nocy, kładąc się spać, myślała o niezwykłej drodze, którą przebyła. Jeden drobny gest dobroci zmienił nie tylko jej życie, ale losy wielu dzieci w całym kraju. Uśmiechnięta, zasnęła, wiedzieć, że przyszłość jest jasna, a jej misja dopiero się rozpoczyna.